Hałda urobku ze sztolni poszukiwawczej rud uranu prawdopodobnie. Sztolnia numer 24. No i przed nami klasyczny rów, roznos. Oczywiście sztolnia jest zawalona, nie ma dostępu, ale tak się to prezentuje. Nie wiem, czy coś widać w ogóle. Chaszcze, chaszcze. Musiałbym tam zejść na dół, zobaczyć, jak to wygląda w ogóle. Tam czym wyżej oczywiście, by nie było za łatwo. Standardowa opcja, nawalone drzewa, nie drzewa, wszystkiego. Także w takim miejscu znajduje się zapadlisko sztolni numer 24.
Hałda urobku ze sztolni. Tu już idzie klasyczny rów, roznos do sztolni. Oczywiście nawalone drzewa, powalane i według mnie jakby ktoś chciał się dostać do tej sztolni, to ino tu w tym miejscu zaraz, tu zaraz jest droga powyżej, to zaraz tu pod tymi drzewami gdzieś by szło może kopać. Oczywiście ja już tu trochę odgruzował z kamieni i trochę z belek drzew. Wyrzucił żech na bok, ale i tak leśnicy robią swoje, wiadomo, nie? Także jakoś to się prezentuje. Sztolnia poszukiwawcza rud uranu numer 24.
Się skupię, żeby nie spadł.
Teren prawdopodobnie, gdzie znajdowały się szyby numer 1 i 2. Tam mamy, wiadomo, kopią za minerałami. Tu jeden z rowów pewnie emanacyjnych, czy tam szurfy, jak tam to zwał, jak zwał.
Tu. Tu. Tu cała hałda już jest. Jak widać, część hałdy może taka. Pyk. Tu chyba musiał być jeden z szybów. Nie wiem, czy coś widać dobrze. Zapadlisko. Zrąb. Tak. To był jeden z szybów. O, się nabił. Moment, bo się nabiłem jakiś. Że prawdopodobnie jedno z zapadlisk szybu na zboczach Wołowej Góry. I tuż obok także się coś znajduje. Jakieś zapadlisko. O, które wygląda właśnie tak. Nie chcę się tu, bo nie chciałbym furgnąć. Ale wygląda to wszystko tak. Jeżeli to jest szyb numer 1 i szybik numer 2, to jeden prawdopodobnie miał głębokość 7,5 metra, drugi jakieś 14,5 metra. Wiadomo, tam na dole się rozchodziły jakieś chodniki. Tu jeszcze obok kolejny rów.
No i dookoła tych dwóch szybów, szybików, hałda urobku, która była już, jak widać, przekopana w celu chyba szukania jakichś minerałów. My znajdujemy się jeszcze w takim miejscu. Już pokażemy. O. I tak dookoła obeszliśmy prawdopodobnie zapadliska szybików. Tu syn jeszcze siedzi, bo dzisiaj taka wycieczka tylko terenowa i nic więcej. Urobek od tej strony to już widać tam z pobliskiej drogi, która tu niedaleko przechodzi. Także pozdrowienia ze zbocza Wołowej Góry i prawdopodobnie zapadlisk terenów Szybików 1 i 2.
Sztolnia poszukiwawcza rud uranu numer 21. Budniki. Jedna z moich ulubionych, gdzie lubię wracać. Ale echo. Trzeba by było odpływ trochę kamieni wyciągać, bo woda jest poblokowana. Hałda urobku ze sztolni poszukiwawczej rud uranu z lat 50. Tu klasyczny rów, roznos ze sztolni. I gdzieś tu musiała ta sztolnia wchodzić.
Ale na chwilę obecną jest zasypane wszystko i jest niedostępna. Zobaczymy jeszcze tam wyżej. Tam nasza hałda. Hałda urobku. Tam roznos widać. Klasyczny rów jak do sztolni. Tu kolejne jakieś zapadlisko. Pewnie ciąg sztolni w tym momencie jest zawalony. Tu stoję na następnym jakimś. I powyżej także znajduje się sporych rozmiarów zapadlisko. I tak to wygląda. Tam nawet wiaderko leży. Nie wiem, czy ktoś tu działał. Jeszcze idę zobaczyć tam u górę, co słychać. O, trochę żech zrobił porządku. Liście pozbierał, kamieni trochę wyciepnął i woda teraz już płynie fajnie. O, tu jeszcze patykiem liście. Wiadomo, nie? Wypad z baru. O, i już kurwa płynie ostro, wręcz wartko. Ja pierdzielę, ale się zaczęło lać. Tak, tak, tak. Porządek musi być, kurwa, na sztolniach lub przed, nie? Susza jest jakoś, czy była, to niech nawadnio tam. Tu jeszcze wyciągnę zaraz ten głaz, o ten. Nie chcę tu za bardzo się kręcić, bo nie mam ani gumowców, nic. No a tam już jest samo ziemia i woda. Ale ładnie płynie.
No. Dobra. Dobra, to ja tu jeszcze dalej udrażniam temat, bo ładnie zaczęło wszystko spływać. Kurde, tu to aż wartko leci. Pozdro.